Cześć Zbyszek.
Cześć Jacek.
Zbyszek, ty jesteś osobą bezdomną.
Zgadza się.
Jak to możliwe? Nie obraź się, no dzieciak na ulicy.
No dzieciak na ulicy, ale tak nieraz bywa w życiu, że różnie się to układa. Akurat jeżeli o mnie chodzi, to na ulicy wylądowałem po tym, jak mnie przekręcił pracodawca, zalegał mi z pieniędzmi tyle czasu, że po prostu w końcu pocałowałem klamkę. No oprócz tego mam też jakieś, swoje problemy różne, przez które musiałem odreagować jakoś przez ostatnich parę lat.
Aha. Wiesz co, ja mam bardzo radykalne spojrzenie, podejście do młodych ludzi. Uważam, że wszyscy młodzi powinni się uczyć.
Oczywiście, że się powinni uczyć, ale najlepszą szkołą jest życie, że tak to ujmę. Odkąd jestem, szczerze mówiąc, na ulicy, do takich życiowych spraw naprawdę podstawowych, takich przetrwaniowych, to podchodzi się do tego zupełnie inaczej. Jak ktoś ma wszystko, a jak ktoś nie ma nic i nagle musi się martwić, jak powiedzmy jaskiniowiec, to jest już co innego.
Wiesz co?
Zaczynasz doceniać jakieś proste rzeczy. Naprawdę.
Zgadzam się z tobą, że życie jest doskonałym uniwersytetem i no, mnie też życie bardzo dużo nauczyło, ale ono nie zwalnia młodych ludzi. Nie gniewaj się, ale powiedziałem ci, że ja jestem pod tym względem bardzo radykalny.
Mhm.
To nie zwalnia młodych ludzi, w moim przekonaniu, z obowiązku uczenia się. Ty masz 27 lat. Dlaczego ty nie studiujesz?
Mam 27 lat. Nie studiuję z racji tego, że szkołę troszeczkę zawaliłem.
Aha.
Jak miałem 14 lat, 14, to wyjechałem za granicę, do Belgii. Języka nie znałem, od razu zostałem puszczony na głęboką wodę z dzieciakami po prostu, które już tam były, znały język, ja czułem się troszeczkę wyalienowany. No i tak jeden rok nie zdałem, później znowu zmieniłem szkołę międzynarodową, tylko że już wtedy miałem taki wiek, że zaczęło się wszystkie jakieś takie zabawy, powiedzmy, tam palenie, picie, jakaś pierwsza impreza, pierwsza dziewczyna, bo wcześniej to w piłkę grałem, a później już to się skończyło.
Aha. Rozumiem. W piłkę grałeś jakoś jako zawodnik, tak?
No w klubach grałem jeszcze jako dzieciak.
Młodzik.
Jeszcze w Polsce, a później jeszcze przez jakiś czas w Belgii też.
A powiedz mi, dlaczego jako 14-latek wyjechałeś do Belgii? Rozumiem, że z rodzicami.
Z mamą.
Aha.
W świętej pamięci.
Aha.
A ojca nie widzę od 9 roku życia, także
Znasz go w ogóle? Masz z nim jakiś kontakt?
tyle, co go pamiętam, jak byłem dzieciak. Nie mam żadnego kontaktu.
Żadnego kontaktu. Mhm. Rozumiem, że mama wyjechała za chlebem.
No tak, wyjechała za chlebem. Był taki czas, że naprawdę nie mogłem narzekać do tego 9 roku życia, bo oboje rodzice handlowali sobie tam jeszcze jak był stadion dziesięciolecia i nie mogę powiedzieć, że mi czegoś brakowało. Także miałem tak. A później to zaczęło iść w zupełnie inną stronę, także nieraz nie mieliśmy co jeść.
Aha.
Że jak mieszkałem z bratem, matka mieszkała tam ze swoim gachem, to Były i takie sytuacje, że brat wysyłał mnie do sklepu, mówi: idź teraz, idziesz ukraść mięso, bo nie będzie obiadu. No i tam też różne takie towarzystwo było. Później znowu zmieniłem szkołę na jakąś taką zawodówkę i zresztą mi się nie chciało uczyć. I to nie jest tak, że ja miałem problem w nauce, tylko ja miałem problem, żeby dotrzeć do tej szkoły.
Wiesz co, absolutnie ci wierzę, tym bardziej, że znam osobę, która właśnie kradła jedzenie w sklepach w wieku 6-7 lat. I to jest dla mnie zupełnie niewyobrażalna krzywda dla takiego dziecka, że cierpi aż taki wielki głód, że musi ukraść. Czy wiesz, dlaczego rozpadł związek twojej mamy i twojego taty?
Nie mam pojęcia, już się nie dowiem, ponieważ mama nie żyje.
Aha.
Zmarła, mamy 20 się kończy. 3 lata temu zmarła, a właściwie została zamordowana. Przez mojego własnego brata notabene. W związku z czym troszeczkę już później się podłamałem. Bo wtedy akurat nie byłem w Warszawie, tylko byłem w związku z kobietą ze Śląska, tam byłem u niej i zaczęła się taka spirala w dół. Wjebałem się w ścierwo przez pół roku. Później zacząłem pić coraz bardziej, tylko że ścierwo to jest amfetamina, innymi słowy.
Co to jest ścierwo?
Chlanie też z czasem. Zadłużyłem się, bo miałem jakąś tam zdolność. Później się rozstałem z tą dziewczyną i taki już troszeczkę podłamany byłem. Jeszcze pracowałem sobie, ale coraz bardziej miałem to wszystko, że tak powiem, w dupie. Już nie dawałem rady, nie chciało mi się. Ani nie miałem też już dla kogo żyć, samemu dla siebie mi się nie chciało. No i w końcu jak coraz bardziej, coraz bardziej i przyszła ulica.
Aha.
A na ulicy, no, jak się śpi na klatce czy pod mostem i próbujesz ogarnąć sobie jakieś takie podstawowe rzeczy i budzisz się na kacu, trzęsie cię i nagle zaczynasz myśleć trzeźwo, co ty ze sobą zrobiłeś, no to pijesz po to, żeby już o tym nie myśleć, żeby się znieczulić. Tyle tylko, że teraz jakoś staram się ogarnąć, teraz nie piję już przez jakiś czas.
Tak jak Zipper w Małym Księciu właśnie to opisał. Na pewno pamiętasz, ta planeta z pijakiem. Dlaczego pijesz? <laughs> Żeby zapomnieć.
No dokładnie, bo to jest znieczulenie. Ja przynajmniej dlatego piłem. No wiadomo, że ja nie jestem też takim pijakiem jak co po niektórzy, że oni nagle dostają siły nieśmiertelności i z każdym chcą się sprawdzać. A tak naprawdę to człowiek jest w takim stanie, że to jest jednostrzałowiec już. Tylko że robią burdy i są agresywni. A ja jestem taki wesoły, po to też piję, jak piję, żeby się rozweselić, pogadać z kimś, żeby się pobawić.
Ale masz świadomość tego, że to jest dopiero początek, że to się może zmienić. Masz świadomość, że alkoholizm się może w tobie rozwijać i może ewoluować.
Znaczy to nie jest tak, już we mnie ewoluował, tak jak mówię, bo jak ja się budziłem na kacu, miałem telepaczkę, chociaż jestem młody, to też delirium też przeżyłem. Straszne rzeczy.
Wiesz co powiedziałeś, rzecz, która mnie zupełnie sparaliżowała. Nawet nie wiem, jak pytanie w słowa ubrać.
Mhm.
Jak doszło do tego, że syn zabił matkę?
W sensie jak to zrobił,
Co się stało w ogóle?
co się stało? No był po prostu pierdolnięty na łeb.
Wiesz, to był zresztą...
To się stało w Belgii, czy?
Tak, to się stało w Belgii. W ogóle, żeby sam transport ciała to był koszt 8000 euro, ale to tam pokryły ciotki, bo one są dosyć dobrze ustawione, tylko że teraz kontaktu nie mamy. A pochówek w Polsce chyba 4000, tylko że to od razu z tego, jakiś taki zasiłek pogrzebowy jest. Ale trumna jak przyjechała, to zaplombowana przez policję i nie mogłem nawet się pożegnać.
Ale widzisz... Aha.
Zresztą to był makabryczny widok.
Wiesz co, to jest kolejna przerażająca rzecz, że my w obliczu śmierci stajemy przed finansami.
No tak.
Zastanawiamy się, jak to ogarnąć. Wiesz, ja się opiekuję ciocią, która ma 86 lat. No, mam nadzieję, że będzie żyła jeszcze bardzo długo, no, ale gdzieś tam cały czas te myśli przychodzą, te myśli terminalne.
No tak.
I właśnie też przeraża mnie to, że gdzieś tam zawsze z tyłu głowy są te pieniądze.
No są pieniądze, wiadomo. No, to jest chyba taki biznes, który się zawsze będzie kręcił. Żeby kogoś pochować.
Nawet żeby umrzeć, to trzeba mieć kasę.
No tak. Chociaż ja tam wychodzę z założenia, że nawet jakbym miał bliskich, to wpierdolcie mnie do kartonu. Co za różnica, czy ja będę w jakiejś ładnej trumnie za 5000, czy w kartonie i tak mnie robaki zeżrą. I tak to wszystko zginie, a i za miejsce będziecie musieli płacić, albo po prostu do urny spalić i do widzenia.
Ale wiesz co, to za młody jesteś jeszcze, żeby mieć takie myśli. Jakoś trzeba to przepracować w sobie, wiesz.
No już miałem takie myśli, że mam dosyć też.
Czy możesz troszkę więcej opowiedzieć, no bez szczegółów jakichś, jeżeli chodzi o tę agresję twojego brata w stosunku do mamy?
Odnośnie.
To było po używkach jakichś?
Ja za bardzo nie chciałem nawet tego wiedzieć, bo tak jak rozmawiałem z konsulatem w Brukseli, to powiedziała mi, że ja, jeżeli będę chciał, za 200 euro chyba mogę tam dostać pełny raport policyjny, tam od koronera i tak dalej, ale stwierdziłem, że po co mi to wiedzieć, to czasu nie...
A gdzie ty wtedy byłeś?
Ja wtedy byłem na Śląsku jeszcze.
Aha.
Dopóki mój związek nie zaczął się też sypać i kobieta mnie nie zaczęła się ode mnie odsuwać w momencie, kiedy jej najbardziej potrzebowałem. No ale ja też nie byłem w porządku.
Czy takie zachowanie twojego brata było do przewidzenia? Czy coś wskazywało wcześniej, że to się może zdarzyć?
No to był stary recydywista. Pierwszy wyrok dostał, jak miał chyba 18 lat. Przesiedział w 3 krajach, zadawał się z mordercami. No i kiedyś, no bo ja nie miałem ojca i siłą rzeczy trochę z nim latałem. On mi tam pokazywał, jak tam czasem coś ukraść trzeba, żeby można coś sprzedać, żeby coś tam...
Czyli to jest ta sama osoba, o której mówiłeś, że kazała ci do sklepu chodzić, żeby ukraść mięso.
Tak.
Aha.
No tak.
Starszy?
Starszy, o 11 lat.
Aha.
No ale pierdolnięty, on się do kozła modlił.
Aha.
Przecież dostał jeszcze wyrok w Belgii za to, że tym, jak są, jak to się nazywa, te kapliczki z Maryją przy drodze nieraz. To wziął wszystkim łby poucinał.
A później, no tak, a później się tłumaczył w taki sposób, że on czuje, że jego religia jest dyskryminowana.
Czyli zbezcześcił. Aha.
No wariat, świr, on teraz u czubków siedzi. Nie siedzi teraz pod celą, tylko u czubków.
Aha.
I też, jak dla mnie to możesz sobie siedzieć gdzie chce. Dla mnie jest osobą już, której nie ma.
Mhm.
No także mówię, potem się podłamałem i zaczął się mój taki troszeczkę spad w dół.
Wiesz co, wróćmy do tych jeszcze może przyjemniejszych okresów w twoim życiu, chociaż nie jestem pewien, bo powiedziałeś, że to, co było najprzyjemniejsze, to wydarzyło się do 9 roku życia, ale wtedy, kiedy miałeś 40, 14 lat, przepraszam, i pojechałeś do Belgii, rozumiem, że z bratem tam wyjechałeś, czy on już był...
A teraz... I z matką. Tak, znaczy matka już tam była wcześniej, rok wcześniej.
I brat był w tobie. Mhm. Powiedz mi, jak z językiem sobie dałeś radę? W ogóle w której części Belgii byłeś? W jakim języku?
W północnej. Musiałem się nauczyć niderlandzkiego. Dałem sobie radę tak jak dałem, bo musiałem, siłą rzeczy.
A po francusku mówisz troszeczkę, czy nie?
Po francusku nie, Nederlands.
Aha.
Ja, ik praat een beetje Nederlands.
I właśnie, jaki jest twój niderlandzki?
En ook Engels. Ulubiony język?
Nie, nie, jaki jest...
Jak jest mój niderlandzki? Tak jak przyjechał na pogrzeb jakiś tam znajomy mamy z Belgii, to powiedział, że bardzo dobry. Ja bym tego tak nie określił. Powiedziałbym, że dobry. Rozumiem dużo. Umiem też się wypowiedzieć. Akcent też jako taki mam, bo tam byłem, ale moim językiem ukochanym jest angielski, obcym.
Aha. I po angielsku mówisz dobrze.
Yeah, I speak very well.
Aha.
Seriously, you want to talk a little bit in English?
Możemy spróbować.
Because it's been a long time since I've spoke English.
Możemy spróbować.
Although, no, well, when it was summer this year, I spoke English at Bulwar Wiślany when there were some people from abroad and I just wanted to give me some money or something like that. That's how I could use my English. Right now it's bullshit.
Pięknie.
But I cannot speak with someone.
Pięknie, pięknie. Wiesz co, spójrzmy właśnie na ciebie w ten sposób. Z jednej strony no pasja do języka. Nie mogę się powstrzymać, pohamować, żeby powiedzieć kilka zdań w języku angielskim.
Mhm. Bardzo lubię.
Mówisz w języku niderlandzkim. To jest dość rzadki język.
Mhm.
Niewiele osób nim mówi, ale może też dlatego jest bardziej pożądany. Czy to nie są jakieś takie ziarna, które mogą się jakoś sobie rozwijać? Czy z tego coś może urosnąć?
Myślę, że może coś z tego być, zwłaszcza że też od młodego mi rodzina gadała, idź na tłumacza, idź na tłumacza. Miałem tam, nie wiem, 16 lat, to wujkowi, co jest przedsiębiorcą, tłumaczyłem umowę handlową, bo tam ten gach od mojej matki wkręcił mu temat z takimi lampami solarnymi.
Mhm.
Żeby tam do basenu, do ogrodu i on to chciał wprowadzić na rynek polski, chciał być wyłącznym dystrybutorem i całość przetłumaczyłem.
I pomagałeś tłumaczyć to. Aha.
Ale ten, oczywiście nie chciałem za bardzo się uczyć, nie chciało mi się chodzić do szkoły, tylko chciałem iść do roboty, żeby mieć pieniądze, no bo potrzebowałem.
Jak byś opisał w tej chwili swoje uzależnienia? Czy to jest tylko alkohol, czy też jesteś uzależniony właśnie od tego ścierwa, czy odszedłeś od tego już?
Nie, to już odstawiłem jakiś czas temu, bo to bardzo, bardzo niszczy naprawdę organizm. Jak się 3 dni lata, 3 dni jest się nakręconym, to na początku fajne jest to, że wydajność wzrasta.
No wiem.
Ja potrafiłem i w ogóle wtedy nie piłem, jak ścierwo waliłem, to potrafiłem, nie wiem, pracę, jaką sobie tam zaplanowałem na tydzień czasu, zrobić w jeden dzień. Ale z czasem no to już nie działa tak. Z czasem jest coraz gorzej. To jest na zasadzie takiej, że bierze się energię na kredyt, a później ten kredyt trzeba spłacić. W taki sposób, że już się jest jak zombie i to też idzie na mózg. Nie no, ćpanie naprawdę ryje beret. Alkohol też, ale trochę, nie wiem, czy mniej, czy...
Ćpanie ryje beret, to złotymi literami należałoby napisać.
Mhm.
A alkohol?
No tak, nie polecam.
Jak bardzo jesteś uzależniony od alkoholu w tej chwili?
Jestem alkoholikiem. Teraz nie piję, bo nie piję, no ale ja doskonale wiem po sobie, że nie wiem, po co mi dwa piwa? Ja tego nie potrzebuję. Dajcie mi od razu pół litra, no to wtedy mogę pić.
Wiesz co, na moim kanale oglądasz w ogóle Jak to ogarnąć?
Nie mam na czym, nie mam nawet telefonu.
Aha.
Ze dwa już chyba mi ukradli, albo straciłem, ze dwa plecaki też. Tak to na ulicy.
W każdym razie bardzo dużo jest wywiadów właśnie z osobami uzależnionymi. I ja taką tezę propaguję, że alkoholizm jest chorobą, mało kto w to wierzy, ale ja tak uważam, że alkoholizm jest chorobą, a co więcej, twierdzę, że to jest choroba niezawiniona, że to nie ty jesteś winien, że jesteś alkoholikiem i w twoim przypadku moim zdaniem to najlepiej widać, dlatego że widać, ile traum w życiu ciebie spotkało i dlaczego do tego alkoholu uciekasz.
Mm. Nie wiem, czy się z tym zgodzę do końca, że ja nie jestem winien, bo ja sam w to w siebie wlewam. Powiedziałbym, że alkohol nie jest niczemu winien, bo to jest tylko substancja, to jest martwe.
To rozumiem i każdy alkoholik sam w siebie to wlewa, natomiast zobacz, ile rzeczy się w twoim życiu wydarzyło, które ty teraz chcesz w tym alkoholu utopić.
Ale no teraz już akurat nie chcę, chciałem się pomału ogarnąć. Mam nadzieję, że mi się uda, zwłaszcza, że teraz mam dla kogo. Bo mam dziewczynę, bo tak samemu dla siebie to jest ciężko, a na ulicy najgorsza jest samotność.
I właśnie dlatego o tym powiedziałem. Wiesz, że to alkohol ciebie trzyma na ulicy, nie twoja przeszłość, nie twoje wspomnienia.
Myślę, że na pewno jest w tym bardzo dużo prawdy. Chociaż są też tacy, znam gigantów, którzy nie piją, ale i tak są na ulicy jakby z wyboru.
Ale to jest zupełnie inna rzecz, wiesz, dlatego że no wydaje mi się, że w tobie jest olbrzymi potencjał. I <laughs> ja bym też chciał być gigantem, wiesz, i też byłem w swoim życiu gigantem, bo na przykład zjeździłem Azję, też robiłem bardzo wiele rzeczy na innych kontynentach.
A, to dziękuję.
Dla mnie to jest bycie gigantem, kiedy jedziesz gdzieś, nie wiem, do Argentyny na przykład i nurkujesz tam z wielorybami.
No to fajnie.
Miałem taką przyjemność na półwyspie Valdés w Argentynie, więc Bycie wagabundem jest świetne, tylko niekoniecznie musi to być efekt alkoholu.
Mhm. No wagabund.
Czy ty możesz sobie tę siłę odnaleźć? Czy ty odnajdziesz sobie? Czy ty widzisz sobie potencjał? Bo masz niesamowity potencjał.
Myślę, że bym mógł. Na pewno nie chciałbym zdechnąć w rynsztoku. Chociaż miałem takie chwile, żebym chciał. Tak jak chciałem się prześpać, jak już miałem dosyć.
Ale nie szukaj w sobie negatywnej motywacji. Nie mów, że chcesz coś zrobić, żeby nie, zacytuję, nie zdechnąć w rynsztoku. Szukaj pozytywnej motywacji, że możesz być na przykład kiedyś właścicielem biura tłumaczy na przykład, albo znać wiele języków i być sam tłumaczem z wielu języków.
Oj, byłoby miło. Tylko że też kwestia finansowa jest taka, że mam nie 50 zł długu, tylko sporo. Także to w pierwszej kolejności na to bym musiał zarobić tak oficjalnie. Bo przecież na lewo nie będę, kurde, tłumaczył.
Jakie to są długi? To są długi skarbowe, Urzędu Skarbowego?
Nie, to są długi bankowe.
Bankowe.
No oczywiście.
To skontaktuj się z dobrym prawnikiem, bo się okaże, że...
Ale w banku też by było śmiesznie, nie wiem, tak jak kiedyś słyszałem, że ciężko jest dostać kredyt. A ja centralnie przyszedłem najebany, mówię, że chcę 5000. A nie chciałby pan 10? No dobra, dawaj.
<laughs> Wiesz co, jak otwieram swoje konto bankowe, to najpierw pokazuje mi się reklama. Reklama kredytów i moim zdaniem to jest nawet mało, że niestosowne, to jest po prostu moim zdaniem niezgodne z prawem, bo bank nie powinien prowadzić takiej indoktrynacji kredytowej.
No tak. No wciskają na siłę. No znaczy, nawet kiedyś czytałem taką ciekawostkę, że ogólnie kredyt, mimo że to jest dług, czyli to jest jakby firma jest na minusie, to się traktuje nie jako pasywa, tylko jako aktywa, że to jest potencjalny pieniądz w przyszłości. To jest takie ciekawe, no.
Wiesz co, to jest bardzo, bardzo głęboki temat.
No to pod lichwę podchodzi.
To jest tak zwany pieniądz dłużny, który powoduje, że nikt nie może kupić sobie mieszkania, dlatego że one są właśnie jak gdyby mają wartość większą o właśnie tenże kredyt.
No lichwa, innymi słowy. No tak.
Mówię o sumie pieniądza w kredycie, który jest w ogóle na rynku. To jest bardzo skomplikowany temat, ale to jest naprawdę rzecz, która jest niewłaściwa i no być może kiedyś to ulegnie zmianie. Chciałbym ci życzyć wszystkiego co najlepsze i chciałbym ci życzyć, żebyś się ogarnął.
Ja.
Chciałbym cię widzieć w przyszłości w innej sytuacji, znacznie lepszej. Być może też taki rozwój pozwoli ci zapomnieć o tych wszystkich wydarzeniach negatywnych w twoim życiu.
Na pewno muszę się zająć czymś.
Może nie zupełnie zapomnisz, ale no moim zdaniem będziesz to widział nie jak taki kolorowy film, tylko jak czarno-biały film, wiesz? Także może warto jest zawalczyć.
Może i tak. Znaczy ja już swoje przetrawiłem, też chciałbym w lepszej sytuacji być.
Walcz, chłopie, walcz o siebie. Dziękuję ci za rozmowę.
Dzięki również i tobie też życzę wszystkiego dobrego.
Dzięki bardzo.
Dzięki, Jacek.